Ty pierwsza.
Nie, ty. Nalegam.
No dobra. Hmm, pomarańcza. Ani biała, ani czarna. O co ho? Chwila, chyba wiem, co jest grane. Dobrze myślałem, chodzi o wnętrze. Patrz, jest czarne w środku.
Nieźle, spróbuj.
O, dzięki, tylko wycisnę sok. Czekaj, za chwilę będzie leciał. Jeszcze troszeczkę. Uff, chyba wszystko wycisnąłem.
Nieźle, wyszła cała szklanka.
Zdrówko!
Czy ja wiem, strasznie wygląda. Sprawdźmy, co ja mam. O, pusta szklanka, ale nuda. Czekaj, ja chyba też muszę coś wycisnąć. Proszę, proszę, mleko.
Co? Jak ty to robisz?
Czasem trzeba iść za instynktem. Skończyłam świeżutkie mleko. I kolejna sztuczka. Ciastko do maczania. Tego właśnie mi trzeba. Mmm, ale dobre. Padam na twarz. Chyba się kimnę.
Aleś ty przewidywalna, Claire. Jedzonko i spanko.
Ciekawe, co teraz?
O, super, makaroniki!
O, mateńko! Uwielbiam je! Moje ulubione słodkości.
Najlepszy dzień w życiu!
Chcę więcej! Chcę je wszystkie! Moje skarbeńki! Ale dobre, prawdziwe delicje. Hej, Nick, będziesz je jeść?
Za nic ich nie oddam, są moje.
Stop!
Kiedy, kiedy zmieniłaś się w mima?
Nie rozumiem, co ty do mnie mówisz.
Zaraz, co do, jak ty to robisz? Masz jakieś tajemne moce?
Ej, to mój makaronik, zostaw! Czep się prądu, one są moje! To chyba jakaś magia. Zeżarłaś swoje i teraz wsuwasz moje? Co z ciebie za monstrum? No tak, wyimaginowana chusteczka, klawo. Nie, o nie, nie zgadzam się! W sumie to mam już dość tego cyrku. Przepadnij w ziemskie odmęty! No, wreszcie zjem w spokoju. O tak, ale dobre. Ten Mimi miał rację, też zjadłbym wszystkie. Ostatnia runda. Uwielbiam awokado. Mniam!
Moje błyszczy się bardziej.
Bon appétit.
Raz, dwa, trzy, go!
No to kroimy.
Ej, czekaj. Czy tak miało być?
Auć! To nie ciasto! Claire znów ma słodkości. Moje zęby! Mogę zjeść resztę owocu? Zrobię sobie tosta. Nie ma to jak świeże awokado na zdrowym chlebku.
Chyba że to smaczne ciasto. Patrzcie na te pyszności. To jak spełnienie najskrytszych marzeń. Mam zjeść wszystko? Nie ma problemu. Ale to jest dobre. Niebo w gębie.
Nikt na pewno nie umrze z głodu. Kto nie lubi takich tostów? Prawdziwa uczta w tej rundzie. Nie przesadzasz, Claire? Nie musisz jeść tak łapczywie.
Mów za siebie, zjem wszyściutko.
Kosmetyka na koniec. Sól i pieprz do smaku.
Wygląda smacznie, ale dodajmy nieco pikanterii. O tak! Aaa! Boisz się robali? Nawet się nie starałam. Jestem prawdziwym geniuszem.
Gotowi? O, jakie urocze! Ciekawe, który jest ciastem. Nawet niezłe. Wygląda smacznie.
Właśnie, wygląda. Może będzie pasował.
Dajesz radę, Nick?
Idealnie. Marzyłem o czerwonych trampkach. Tada! No powiedz, że fajne.
Całkiem niezłe, ale teraz moja kolej. Zatapiamy łychę. Ale gęste ciasto. Masz. Co jeszcze tu mamy? Kto by pomyślał, że tyle ciasta tu wejdzie? To się kiedyś skończy?
Mmm, ej, nawet dobre. Czy tak smakują stopy?
Okej, skończyłam. Sprawdźmy, czy pasuje.
Jak ci idzie?
To co? Chcesz zobaczyć? Słodziutkie, nie?
Takie jakieś dziwne.
Bo nie znasz się na modzie. Zjadłabym coś. Ciekawe, czy dobre.
Ale miałaś to na stopie.
I co z tego?
Przynajmniej każdy miał ciasto. Smaczne, prawda? Dalej głodny?
Wkrótce zostanę zawodowym cukiernikiem. Dopracujmy teraz lukier. Co to ma być? O, czy to lukier? Będę na wyżerce w swoim pokoju. To też wygląda smacznie. Zdecydowanie zabieram ze sobą. Co za tupet! Hmm, zostawiła swoje zakupy. Głuptasek. Ktoś tu za chwilkę zje deserek.
Zauważyliście, że pasta przypomina lukier? Biała na pewno. Wygląda smacznie, ale paskudnie smakuje. Ble! Rozprowadźmy ją nieco. Nie tak gładka jak lukier, ale z czasem będzie lepiej wyglądać. Do tego dodajmy posypkę.
Naomi! Co znowu? Zrobiłam ciasto dla ciebie. Wow! Jak miło z twojej strony. Ciekawe, jak smakuje. O tak. Hy? Coś mi tu nie pasuje. Czy ja czuję miętową świeżość? Dzięki. Powinnaś siebie widzieć.
Nie ma to jak chwila ciszy, co?
Wow, Emma, ten lód wygląda przewybornie. Siedzisz bliżej kuchni. Ej, no weź, Emma. Pięknie proszę. Taka śliczna. Ech, dobra. Będę tutaj, jak skończysz.
Śmierdzący leń. Nienawidzę nabierania lodów. Zaraz, a co one tu robią? Chyba się trochę zabawimy.
Gdy podgrzejecie pianki w mikrofali, możecie zrobić z nich wszystko, nawet ukształtować w lody. Patrzcie, jak się ciągną. Wyciągnijcie z miski i zrolujcie jak ciasto. Jak tylko ukształtujecie w kulę, możecie ją włożyć w rożek. Na koniec zostaje polewa. Im więcej, tym lepiej. I obowiązkowo posypka. Do złudzenia przypomina loda.
Wow! Czyż nie wygląda perfekcyjnie? E, czy to tak miało być? Co to w ogóle za lód? Co? Nie gadaj, że nie lubisz pianek, bo masz ich całe mnóstwo. Wiedziałam, że znam ten smak. Daj no trochę.